Nie od dziś wiadomo, że studenci politologii czy ochrony środowiska po ukończeniu nauki zasilają grono bezrobotnych. Dlatego my dziś stawiamy na kierunki niszowe, w których perspektywa rozwoju, również finansowego, jest niezła.
W tej chwili szykuje się wiele miejsc pracy ze względu na zmianę, tak zwaną zmianę warty w policji i w zasadzie, że ten rynek będzie rynkiem nieograniczonym. Komercyjny rynek ochrony cierpią na niedostatek średniej kadry kierowniczej, która jest wyszkolona w sposób profesjonalny, zgodnie z wymogami rynku europejskiego, nie tylko polskiego. Od samego początku staramy się zapewnić studentom praktykę, która jednocześnie pozwala im zarobić sobie na studia, dlatego że Kraków jest takim miastem, w którym jest ogromna ilość imprez masowych. Wystarczy tylko mieć odpowiednie uprawnienia do ich ochrony.
Dzięki biurze karier uczelnianej dostałem kontakt do pierwszego pracodawcy, z którym podjąłem współpracę. Zacząłem pracować przy imprezach masowych, później kolejny kontakt i kolejny. No i w tym momencie jestem specjalistą do spraw bezpieczeństwa w jednej z firm. Zajmuję się też ochroną osobistą. Także myślę, że to zaprocentowało i to bardzo szybko. Każdą broń traktujemy jak naładowaną, nigdy nie celujemy do nikogo. Za każdym razem, chociażbyśmy ją milion razy składali i rozkładali, sprawdzamy, czy ona jest bezpieczna. Uczą nas tego i na strzelaniach, i na uczelni wykładowcy. Także większość osób, jeżeli oczywiście sama chce, potrafi z tą bronią obchodzić się bezpiecznie. Dużo się podróżuje, przy okazji się zarabia, zwiedza się, można odpocząć w międzyczasie gdzieś tam wyjeżdżając.
W Polsce mamy około 100 tysięcy policjantów i powyżej 200 tysięcy ochroniarzy. Gdybyśmy mieli tą armię ochroniarzy zdjąć z ulic, prawdopodobnie zapanowałby ogromny chaos, a więc ich znaczenie społeczne, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, jest przeogromne. Fachowcy, którzy są wiarygodni, godni zaufania, mają wysokie kompetencje profesjonalne, zarabiają znacznie więcej niż przeciętny funkcjonariusz ochrony. Taka przykładowa pensja człowieka, który pracuje w ochronie osobistej, to znaczy, że ma odpowiednie umiejętności, zna języki obce, może wynosić na przykład 10 tysięcy euro miesięcznie.